Mi jest bliska definicja w tym zakresie Romana Dmowskiego, który mówił o tym, że no, Polak to nie jest osoba, która ma, może się po, po, pochwalić konkretną krwią czy językiem, ale jest to osoba, która chce nauczyć się utożsamić się z naszą kulturą, z przeszłością i z przyszłością. Wiąże z naszym krajem jakąś, jakąś przysz- wiąże z naszym krajem przyszłość. Chce się utożsamiać z tym krajem. W związku z tym, no to ja bym bardziej zadał pytanie i teraz ja słyszę ze strony Konfederacji, no nie wiem, ja chciałem to wyjaśnić, no bo tutaj pani poseł mówi, że, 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 jest, że jest za legalną migracją, ale tak naprawdę jest przeciw legalnej migracji. Niedawno y, widziałem, y, ten, politycy Konfederacji z transparentem przylecieli na nasz marsz, że są przeciwko legalnej migracji. Więc jeżeli ja mógłbym dopytać, bo ja tego nie rozumiem, to może by pani poseł była uprzejma powiedzieć, kto na przykład jest lepszym Polakiem? Donald Tusk czy Wilfredo Leon?
O matko, ale zastosował pan tak tani chwyt erystyczny, że nie będę w ogóle wchodzić nawet na ten poziom dyskusji, bo to jest żenada.
Ale to jest przykład Wilfredo Leona, ale jest takich przykładów znacznie więcej. Gdzie ja jestem dumny, że on jest, że on jest Polakiem. Ja jestem z tego dumny, mimo że można powiedzieć, że, że, że jest...
Przykładów jest więcej, jest jeszcze Emanuel Olisadebe i Roger Guerreiro, no ale...
Ale jest więcej, ale ja chcę powiedzieć więcej. Za czasu naszych rządów, ale za czasu naszych rządów...
Bawera Ondaka też jest Polakiem.
Czy mogę?
Cudownym.
Za czasu naszych rządów, wtedy kiedy, wtedy, kiedy nam przekazywano, wtedy, kiedy nam przekazywano, że kiedy, wtedy, kiedy mówiono, że wyście przyjęli tyle tych, prawda, imigrantów tam z Azji czy skądś i tak dalej, wśród nich w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przyjechali bracia Lee. To są bracia, którzy niedawno brali udział w koncercie chopinowskim. Jak chcecie, mogę państwu puścić film, jak to wygląda. Znaczy oni mówią po polsku dużo lepiej niż wielu polityków Platformy.
I oto jest nasz Fryderyk Chopin.
Dzień dobry, Fryderyku.
Fryderyk Chopin był geniuszem fortepianu, a także genialnym kompozytorem polskim.
I to jest tak, że... I to jest tak, i oni mówią tak.
Tania erystyka.
I oni mówią, że przyjechali, uczą się języka polskiego, uczą się języka polskiego, bo chcą poznać naszą kulturę. I jeżeli pan redaktor mnie pyta, czy ja jestem dumny, że ktoś taki chce być Polakiem, tak, jestem z tego dumny. I jeżeli ja mam tworzyć jakąś politykę, jeżeli ja w przyszłości miałbym tworzyć politykę, która polega tak, jak Konfederacja tutaj proponuje, że wszyscy legalni, czyli jak rozumiem bracia Lee, bracia, znaczy bracia, bracia Lee, Wilfredo Leon, czy jak wspomniany Olisadebe, czy wiele jest takich przykładów, Spo, wspomniany nawet y, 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 z, z naszej słynnej trylogii y, Ketling, czyli ci nasi Ketlingowie, takich mieliśmy naprawdę wiele w historii, którzy życie oddali, życie oddali za Polskę, bo chcieli, bo się utożsamiali. Co więcej, ja mogę podać przykład Rymkiewicza. Rymkiewicza, który sam mówił, ja nie mam w sobie ani jednej kropli krwi, ale polskość to jest taka siła, że ja chcę być Polakiem.
I co, i takich ludzi mamy wykluczać? Ja uważam, że powinniśmy być dumni z tego, że polska kultura jest na tyle atrakcyjna i są ludzie, którzy chcą się z nią utożsamiać. Więc mi jest kompletnie obca taka polityka, gdzie wy mówicie wszystkich legalnych wywalić z Polski. Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Ale nikt tak nie mówi w ogóle.
Jest tak, że ja widziałem wasz transparent, widziałem wasz transparent, gdzie byliście, gdzie, gdzie było napisane, gdzie było napisane, to ja, ale czy pani, pani, pani poseł do teraz nie była uprzejma mi odpowiedzieć, kto w takim razie jest lepszym Polakiem?
No bo nas sprowadzaliście migrantów do Polski, nie kontrolowaliście, kto to był, no i tyle.
Bo ja uważam, że na te przykłady, które państwu podałem, czyli ci ludzie, którzy zamieszkali w Polsce, pochodzą owszem z Azji e, i chcą się uczyć naszej kultury, uważam, że dużo lepiej potrafią reprezentować Polskę i mogą reprezentować Polskę niż niektórzy politycy, którzy przyjechali tutaj tylko po to, żeby reprezentować niemieckie interesy, są wręcz dumni z tego.
Bo nie będę wchodziła w pańskie tanie sztuczki erystyczne.
Proponuję. Jaką państwo jako Konfederacja proponujecie procedurę, jeżeli chodzi o legalną migrację? No bo pani mówi, że, pani mówi, że to, co robiliśmy, to jest źle, to jak proponujecie inaczej?
Na przykład,
Bo to się fajnie wszystko mówi, ale jak chcecie to zrobić inaczej?
na przykład sprawdzanie kartoteki kryminalnej e, delikwentów.
To to jest robione. Bo to jest właśnie tak. Fajnie się mówi takie hasełka, e, więc my chcemy legalnej migracji, znaczy nie chcemy legalnej migracji, ale chcemy legalną migrację, ale inaczej. Ale jak ja pytam, jak inaczej, no to sprawdzajcie kartotekę, czyli dokładnie to, co było robione. Więc widzicie państwo, to nie jest tak wcale takie proste. Ja tylko chcę powiedzieć, że dane, które, bo to, bo to całe kłamstwo o tym, jak my prowadziliśmy politykę, to było ogromne kłamstwo. I chcę tylko powiedzieć, że dane potwierdzają, że ci ludzie, którzy, że jest zasadnicza różnica pomiędzy kontrolowaniem procesu a niekontrolowaniem procesu. I ci ludzie, którzy byli kontrolowani w ramach tego procesu, to popełniają średnio mniej przestępstw niż, średnio mniej przestępstw niż, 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 niż nasi niż mieszkańcy, którzy znajdują się w Polsce tutaj statystycznie średnio, dane policji. Więc jeżeli my kontrolujemy ten proces i widzimy na przykład kogoś, kto, nie wiem, od dwudziestu lat w różnych krajach zbiera jabłko, ma rodzinę, ma świetną kartotekę i tak dalej, dlaczego, przepraszam, powiem to brutalnie, ma nie pomóc nam się bogacić? A potem oczywiście wraca do siebie. Więc to jest zasadnicza różnica, jak państwo widzicie, pomiędzy ludźmi, którzy realnie rządzili, realnie podejmowali decyzje, realnie budowali siłę naszej gospodarki, a takimi ogólnymi hasełkami, że wy robicie źle, a my zrobimy inaczej, no jak? No właśnie tak, jak wyście robili.
Trzy kraje, z których waszym zdaniem w pierwszej kolejności powinniśmy przyjmować migrantów. Wasze trzy ulubione kierunki migracyjne, że tak powiem, e, migracje do Polski.
Orety, ja zawsze mam problem z takimi pytaniami, ale Japonia na przykład.
Fajnie, ja bym chciał. Ja naprawdę bym bardzo chciał, żeby Japończycy chcieli mieszkać w Polsce. Ja bardzo bym chciał. Chciałbym również, żeby wszyscy ze Stanów Zjednoczonych przeprowadzili się ci najlepiej od z, z Doliny Krzemowej do Polski. No ale chodzi o to, że my musimy rozmawiać poważnie o naszym państwie, więc chcę powiedzieć tak. Ja, ja uważam, tereny, szukać trzeba repatriacji, czyli tereny pierwszej Rzeczpospolitej. Tam jest dużo ludzi, którzy dalej mówią po polsku, pamiętają polskie rodziny, mają polskie nazwiska i jeżeli Polska będzie się dobrze rozwijała, będzie dla nich atrakcyjnym kierunkiem. Już zresztą widać tego typu powroty. Więc Więc to jest moja odpowiedź. I Panie pośle, pan mówi, przestańcie dzielić Polaków. Ja muszę w tej sprawie iść na lekcję do Donalda Tuska. Znaczy, on jest po prostu mistrzem świata w tym zakresie. On pokazuje, jak kochać trzeba wzajemnie, wzajemnie jak, jak, jak siły polityczne powinny się wzajemnie kochać. Takiego człowieka jak on, siejącego hejt na drugą stronę, to w Europie ze świeczką szukać. Z jednej strony tak, tu słyszałem od strony pana posła Platformy, który powiedział, że akurat w dzisiejszej dyskusji nie reprezentuje Platformy, że generalnie to należy wpuszczać wszystkich, ale nie tych z krajów arabskich. Jeżeli ja dobrze zrozumiałem, no to albo wszystkich, albo nie tych z krajów arabskich. A w ogóle w tle tego wszystkiego jest to, że państwo, którzy siedzą, znaczy partie, których reprezentują państwo, którzy siedzą po mojej prawej stronie, uważają, znaczy przygotowali pakt migracyjny, ich partie, do których należą, przygotowały pakt migracyjny, przegłosowały pakt migracyjny. Ja tylko przypomnę, że pakt migracyjny w ogóle nie ma nic wspólnego z tak zwaną legalną migracją, o której my dyskutujemy, to znaczy kogo przyjmować, kogo nie przyjmować. Pakt migracyjny to jest, w skrócie polega to na tym, żeby zebrać wszystkich tych, którzy inni, inni nie chcą, w jedną kupę i rozdzielić proporcjonalnie do wszystkich państw.
Solidarnie, solidarnie.
Czy solidarnie, jak to, jak to nazwiemy. Znaczy, to jest pakt migracyjny, to jest coś, co państwo po prawej stronie, niekoniecznie akurat to, ale znaczy niekoniecznie akurat te osoby, które tu mile, miłe, mile z nami dyskutują, ale partie, które ich partie zgotowały nam w Parlamencie Europejskim, kiedy my protestowaliśmy przez, przez wiele lat. I teraz tak, ja słyszę, że my będziemy z tego zwolnieni na rok. A co dalej? Przecież ten pakt migracyjny co roku będą rozdzielane kwoty. Tam jest taki zapis, który mówi o tym, żebyście wszyscy państwo wiedzieli. Tam jest taki zapis, który mówi o tym, że jest tak zwane rozporządzenie kryzysowe, czyli jeżeli Unia Europejska uzna, że jest kryzys, to może nam wrzucić tyle migrantów, ile będzie trzeba, bo te przepisy główne, które mówią o tym, że można się wykupić na przykład za, za migranta, tam się będzie płaciło tam trzydzieści chyba tysięcy euro za jednego migranta jeszcze z naszych podatków. A to wszystko jest podbudowane, jakbyście się cofnęli do tych dyskusji, w obudowę ideologiczną, która w ogóle nas jako Polaków nie dotyczy. Dlatego, że w taką obudowę ideologiczną, jak jeszcze Chirac kiedyś używał, mianowicie on mówił tak, że to jest nasz obowiązek jako Europy, ponieważ my postępowaliśmy źle, kolonizując kraje afrykańskie i tak dalej, więc dzisiaj, więc dzisiaj musimy za to zapłacić. No wy tak, ale my? Co Polska miała z tym wspólnego? Znaczy Polska, jeżeli była kolonizowana, to przez was była kolonizowana, to nam w takim razie tak samo powinniście zapłacić, prawda? Więc to całą... Więc zanim my przejdziemy do rozmowy na temat tego, kogo przyjmować w ramach tak zwanej procedury kontrolowanej migracji, bo to jest ciekawa dyskusja, to najpierw skończmy z tym bajkopisarstwem. To znaczy ktoś przygotował, ktoś podpisał pakt migracyjny i ktoś go przyprowadził. I była to partia, która nazywa się E P P, do której należy P S L i Platforma Obywatelska, a nie Smerfy.
Co zrobić z tymi, którzy nie chcą pracować od pierwszego dnia, ale pukają do naszych granic i mówią, że potrzebują pomocy, bo w ich kraju żyje im się kiepsko i nie ma perspektyw?
Po prostu nie.
Dlatego, że, dlatego, że Polska już przez wiele lat była wyeksploatowywana przez, dlatego, że zachowywała się tak, jak trzeba moralnie, w tych momentach, kiedy było trzeba. Przypomnijmy, druga wojna światowa. To jest tak, że my, Polska od pierwszego do ostatniego dnia wojny, to jest jedyne takie państwo, stała po właściwej stronie. Mimo że wiele państw Europy Zachodniej się łamało, bo uznało, że tak będzie im wygodniej. My w związku z tym straciliśmy prawie czterdzieści procent wszystkich zasobów, które mieliśmy w trzydziestym dziewiątym roku, których do dzisiaj nikt nam nie oddał. Gdyby nie to i, że nie, i, i to, że myśmy trafili po czterdziestym piątym roku pod, pod but sowiecki, jeszcze za to zachowywaliśmy się przyzwoicie, i gdyby nie to, że nie mogliśmy się ponad czterdzieści lat rozwijać, to dzisiaj bylibyśmy bogatsi niż wiele krajów Zachodu. Za, za co ci młodzi ludzie, którzy tutaj siedzą, mają dzisiaj gorsze szanse niż, niż przeciętny Holender, Niemiec czy Francuz? Dlatego, że ich rodzice zachowywali się przyzwoicie. I co? My mamy jeszcze teraz się dołożyć do, do tego i mamy... No nie, nie. Właśnie nie ma na to zgody. Nie ma na to zgody. Nie, nie będziemy do tego dokładać. To, co Polska powinna robić, to Polska powinna uczyć się tym razem na błędach innych, a statystyki są w tym zakresie porażające. To w ogóle nie ma o czym dyskutować, zastanawiać się, takie jakieś okrągłe słówka e, i tak dalej. To znaczy dzisiaj jasno widać, ja mam dane z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie mam najnowszych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no ale widać, że wskaźnik zatrudnienia wśród cudzoziemców praktycznie we wszystkich państwach, gdzie da się to policzyć, jest niższy niż zatrudnienia w, w, w tych, w tych konkretnych nacjach, ale jeden wskaźnik jest u nich wyższy. Mianowicie jest to wskaźnik cudzoziemców wśród osadzonych. Na przykład w przypadku Grecji to jest tak, że wskaźnik zatrudnienia wśród cudzoziemców wynosi sześćdziesiąt trzy przecinek jeden, a cudzoziemców wśród osadzonych pięćdziesiąt sześć przecinek osiem. Więc to są, to są, to są dane, to są dane, które są porażające, a zresztą tych danych jest znacznie więcej. To znaczy, czy państwo sobie wyobrażacie, to akurat nie Unia Europejska, no ale w tym wypadku Wielka Brytania. W Londynie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowano prawie dwadzieścia tysięcy przypadków gwałtów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku średnio w Londynie co trzydzieści minut ktoś padał ofiarą napaści seksualnej. Co trzydzieści minut. Czy chcemy, żeby było tak samo w Polsce? Więc my musimy się, my musimy się, my musimy się, o! W Szwecji, to, to są szokujące dane. W Szwecji, w której dziesięć lat temu było naprawdę bezpiecznie, to było przykład państwa, dziesięć lat, to jest dziesięć lat. Przykład państwa, gdzie Polacy jeździli, jak przyjeżdżali, to mówili wspaniałe, socjalne państwo, świetnie się rozwijające i tak dalej. Przez dziesięć lat dopuścili tam lewicowo-liberalne elity do władzy, nawpuszczali tam migrantów i tylko w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w styczniu tylko doszło do trzydziestu dwóch zamachów bombowych. Tylko w styczniu. Wyobrażacie sobie państwo?
W, w kraju, który jest cztery razy mniejszy od Polski. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Szwecji doszło, doszło do czterdziestu czterech zabójstw z użyciem broni palnej, a ponad trzydzieści procent podejrzanych stanowiły osoby poniżej osiemnastego roku życia, które się organizują w takie migracyjne gangi, które terroryzują tam. No ja nie chcę, żeby było tak samo w Polsce. To jest bardzo proste, dlatego ja uważam, że w przypadku tej tak zwanej e, nie, nielegalnej migracji, w przypadku tego paktu migracyjnego, Polska powinna być bezwzględna, brutalnie odmawiać, nie będziemy przyjmować, chcecie, proszę bardzo, chcecie sobie tych migrantów, bierzecie, my na to się nie zgadzamy i koniec po prostu.
Umówić na kawę i omówić wspólne pomysły, na przykład polegające na tym, żeby unikać takich głupich błędów jak sprzedawanie kluczowej działki pod C P K w trakcie swojego rządu.
Czy Patryk Jaki chce coś powiedzieć w sprawie działki pod C P K?
Całe szczęście, że nie byłoby tam Konrada Berkowicza, bo by ją po prostu ukradł. Natomiast, natomiast, natomiast mówiąc, natomiast mówiąc poważnie, twardo pokazują dane, że im państwo ma większy socjal, tym bardziej ci rzeczywiście, tym bardziej ci migranci, którzy tam przyjeżdżają, tym mniej tam pracują. Więc to jest też, to jest raz, a dwa, im państwo prowadzi, potrafi prowadzić brutalniejszą politykę antyimigracyjną wobec tych, którzy popełniają przestępstwa, tym mniej statystycznie przestępstw jest w danym państwie popełnianym. Przykładem jest na, na przykład Dania, która, gdzie tam jest rząd lewicowy, ale bardzo brutalnie potrafią deportować migrantów i to też działa po prostu prewencyjnie. Ścieżka najlepsza dla Polski to jest tak. Synteza odbudowy własnej demografii, nad tym trzeba bardzo mocno popracować, plus elementy repatriacji, czyli szukać Polaków, których jest bardzo dużo poza Polską. To jest raz. Dwa. Budować silną gospodarkę. To znaczy dla nas kluczem jest to, żeby Polska była silna, rozwijała się. Każdy, kto chce z państwa założyć firmę, państwo jest od tego, żeby pomóc zapewnić pracowników, żeby pomóc zapewnić bezpieczeństwo i żeby pomóc zapewnić rozwój. Polska ma być w przyszłości znacznie bogatsza niż jest dzisiaj, bo tylko wtedy będzie bezpieczna. I zasadnicza różnica pomiędzy y, moją prawą stroną i moją lewą stroną polega na tym, że państwo po prawej stronie reprezentują partie, które tworzyły te wszystkie najgorsze w Parlamencie Europejskim rozwiązania migracyjne i je przeforsowały, przygotowały, przegłosowały, Refugees Welcome w pełnej i cokolwiek dzisiaj Tusk tam przedstawi, każdy może sobie wejść na stronę internetową, sprawdzić, jak wyglądało głosowanie. On, co więcej, partia E P P, do której należy, on był przewodniczącym, jak przygotowywała się przewodniczącym tej partii, jak ona się przygotowywała do e, szykowania paktu migracyjnego. Więc, po tej, więc z tą stroną różni mnie po prostu wszystko w tym zakresie. Ja uważam, że polityka paktu migracyjnego po prostu jest zła i trzeba ją odrzucić. Natomiast z Konfederacją ja już widzę, że różni się tym, różnimy się zasadniczo tym, że ja jak tak ich słucham, no to właściwie nawet wszystkich legalnych wziąć za fraki i po prostu powywalać, nie wiem, żółtych, czarnych, czy ja nie wiem, po, po, powyrzucać.
To jest pana projekcja. To jest pańska projekcja.
Ja uważam, ja uważam, Ja uważam, że to jest też złe rozwiązanie. To jest złe rozwiązanie. Jeżeli my mamy y, tworzyć jakąś politykę migracyjną, a każde silne i poważne państwo tworzy politykę migracyjną, to powinna być to polityka kontrolowana. Dokładnie sprawdzić kto, jeżeli widać, że nam się przyda do gospodarki, niech buduje nasze bogactwo, popracuje, potem proszę bardzo po trzech miesiącach, czy po czterech miesiącach, czy po sześciu, dziewięciu, może wrócić do siebie. Ale nie możemy wykluczać ludzi tylko dlatego, że mają inne pochodzenie, jeżeli dobrze chcą pracować dla Polski. Na takiej zasadzie, ja podam Państwu najlepszy przykład, który najbardziej lubię, na takiej samej, na takiej zasadzie, gdyby wychodzić z takiego y, punktu widzenia, jak ja słyszę niektórych polityków Konfederacji, to również, nie wiem, Artur Rubinstein, czy był Polakiem? No można by było powiedzieć, no niektórzy powiedzieli, a Żyd, prawda, taki. Ale to był człowiek, który jak y, na pierwszym posiedzeniu O N Z, na pierwszym posiedzeniu O N Z, kiedy postawiono wszystkie flagi z tyłu, on został zaproszony, do, żeby zagrać pierwszy raz i kiedy zostały, zostały postawione wszystkie flagi z tyłu, nie były flagi, nie było flagi Polski, bo wtedy Związek Radziecki nas reprezentował, to on wstał i powiedział tak: nie ma tutaj flagi Polski, ja się z tym nie zgadzam. I teraz zagram polski hymn i wszyscy macie wstać. I ja z takiej polskości jestem dumny. Ja uważam, że wszyscy powinniśmy być z takiego właśnie punktu widzenia dumni. Polskość powinna być inkluzywna, powinna zapraszać. Kultura polska powinna być na tyle zachęcająca, że